Cześć, z tej strony Zivah i witam Was w kolejnym już odcinku z gry The Sting Kariera Gangstera. I, i, i dzisiaj przyszła kolej na koszary. Tak, tak, koszary. I e, nasz plan, nasz cel na tą rundę wygląda tak. E, koszary w bazie wojskowej są wciąż źródłem wielu spekulacji. E, plotka głosi, że przeszkolono w nich sporą liczbę przyszłych, przyszłych szpiegów i wywiadowców. Ale to mnie oczywiście nie powstrzyma przed uwolnieniem Daisy. Cel uwolnić Daisy. Dlatego mamy już tu Daisy McFoster. Do tej y, akcji potrzebujemy dwóch wspólników. Y, strasznie mało mamy ich, powinniśmy mieć ich dużo więcej. Y, szybkość sto dziesięć, szybkość, może weźmiemy sobie kogoś, kto na pewno jest szybki. Y, zauważyliście, że nie ma tu tego kolesia z afro? Ciekawe, czy możliwe jest, że jak mają zbyt dużą kartotekę, to mi ich po prostu stąd zjada. Bo ich na przykład złapali. Jeszcze przecież niedawno miałam tego. No nic. Wezmę sobie, idziemy na kolorowo. Biorę sobie klauna i biorę sobie Elwirkę. Yy, ponieważ tak, oni nie będą nic otwierać. Tak, tak, tak mi się wydaje. Oczywiście dajemy... Jej nie mogę nic dać. E, powiedzmy tylko klaunowi, klaunowi, kla, klaunowi dam. E, czterdzieści jeden jeszcze jest do użycia, a tu już czterdzieści osiem, to może ten dam. Albo wezmę sobie jakiś nowy. czterdzieści dziewięć. Czy do alarmów mi się coś przyda? Nie. To jest bardzo ciekawa runda. W niej y, nie kradniemy. Chociaż to jest nasza, praktycznie zawsze nasz cel. W tym wypadku naszym celem jest właśnie uwolnienie Daisy, która znajduje się tutaj, tak? Bro- broni. Pilnuje ją strażnik. Więc zaczynamy sobie standardowo. Eee, co ja robię? Matem sobie otw- Matem. Jeszcze raz. Spokojnie. Matem otwieramy drzwi, ale nie wchodzimy. I to będzie jego główna rola, bo teraz matem wchodzę jakby do koszar tych właściwych, bo tu jest jeden budynek początkowy. Tam znajdziemy dwa przełączniki do alarmów które będę musiała użyć, aby dostać się właśnie do Daisy. Daisy jest gdzieś tutaj chroniona. Chroniona, yy, przetrzymywana, tak? Więc yy, tu sobie idę. I właśnie, tu mamy dwa alarmy. I proszę Państwa, bardzo ciekawa rzecz, tych alarmów nie da się rozbroić. Można właśnie tylko dzięki e, tamtejszym ludkom, tak? Czyli klaunik, tu już mu otworzyliśmy, więc możemy cofnąć. Też chcemy, żeby to, wiadomo, jak najmniej nam czasu zajęło. Ale to nie powinno być, yy, powiedzmy, tak skomplikowane jak poprzednia runda, przy której się mocno powkurzałam. Bo tam było dużo do roboty. Jeżeli strażnik mnie widział na początku, to miałam już przesraną robotę z góry na dół. W tym wypadku jest troszkę inaczej. Musimy patrzeć, kiedy... O, strażnik. Kurde. Tak, taki to jest głupi. Zaraz jak się od nas odwróci, musimy wejść. Formalnie to jest chyba teraz. I popatrzcie na jedno. Tu jest bardzo mało pomieszczenie. Jedna osoba wchodzi tutaj, a druga stoi za drzwiami. Tak. Tak, tak ma być. Czyli y, nim nie wejdziemy sobie. On nam będzie chodził y, do góry. Elwirką. Mam nadzieję, że mnie nie widział. Elwirką chowa... O, drzwi są zamknięte. Jej nic nie daliśmy. Tu, by, tu miejsce na brawo. Czyli... Dobra, czyli klaun tam wejdzie. No to trudno. To Elwirka nam będzie chodziła. Ej, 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 Elwira. Stara. Ty sobie tu zostajesz. Okej. Nasz y, Bonzo. Bingo. Bingo, a nie Bonzo. Mm, sobie teraz włazi. I szybciutko otwiera, powiedzmy tam. A czekajcie, gdzie on idzie? A nie, to on wtedy to musi otworzyć. Patrzcie, jakie to jest skomplikowane. A czy on może tu wejść? Tak jak wchodził. Czy może się tu schować? Czy może? A, ja bym nie ryzykowała. Poczekamy tutaj. Aż on zejdzie.
O, i jeszcze chyba nie. On dopiero jest u góry. Chwila z uwagi. I teraz. Odwrócił się od drzwi i wlazł tu. Teraz, mam nadzieję, na szybkości otworzy te drzwi i wyjdzie. I teraz, tak jak mówiłam, ważna rzecz. On... Popatrzcie. Wiecie co? Przezorny zawsze ubezpieczony. Ja się mega, może nie boję, bo tu się nie ma czego bać, ale po prostu obawiam się, że mnie ktoś zobaczy. Ciekawe, czy przejdą mi potem przez te drzwi, bo tak jak wam kiedyś mówiłam, wolę unikać takich rzeczy. I teraz ona stoi tutaj i czeka. Czekamy naszym klaunem, aż strażnik sobie zejdzie z powrotem na dół. Po co tak robimy? A zaraz zobaczycie. To, co wam mówiłam, żeby wyłączyć naraz oba alarmy. Bo nie może być tak, nie może być tak zrobione, że będzie jeden alarm yy, włączony, a drugi wyłączony, tak? Bo jesteśmy od razu spaleni. I nim robię tak, wyłączam, pyk i schodzę. I tyle robi klaun. Jeszcze drugi raz, jak Matt będzie wracał. Teraz muszę obczaić tą laseczką, kiedy on to włączył. Z tym gorzej, że mm, ta gra się już troszkę pieprzy, przez to, że jest już stara. I y, nieraz nie słyszę dźwięku. Na przykład w tym momencie w ogóle nie słyszę muzyki, gdzie y, wam podczas, powiedzmy, montażu podrzucam pod tło muzykę. Ja na przykład tej muzyki w ogóle nie słyszę, więc nie słyszę też dźwięku... O, już mi czas poszedł. Nie słyszę też dźwięku y, naciskania tych dźwigni, które mogłyby mi pomóc. Do tyłu. Najlepiej wiecie co? O, będę patrzyła na czas. Włączył. Y, minuta i osiem sekund i osiem setnych. Minuta, osiem sekund. Czekajcie, chwila skupienia, wybaczcie, ale trzeba, trzeba się porządnie skupić. Ok. Matt już mi tu stoi, tak? Matt stoi. Ma być minuta. Nie wiem, jak długo to jest zrobione. Jak długo się trzyma ta dźwignia. Jeszcze jest włączona. Jest włączona. Czyli matem pchamy się do środka, tak?
Mam nadzieję, że te drzwi są otwarte. Jeee, drzwi są otwarte. Więc yy, większość takiego problemu za nami, tak? Tu u góry też będzie ciekawa sprawa, ale w tej, ta gra ma to do siebie... O, muszę klikać na to, co mi się pojawia. Ta gra ma to do siebie, że yy, po prostu muszę, tak jak wam już nieraz mówiłam, muszę unikać zasięgu wzroku. Mogę iść za nim, mogę iść bezpośrednio obok niego, tylko wtedy, jeżeli nie tym laserem w oczach mnie nie widzi. A tak to jest wszystko w porządku. Widzicie, on tu jest. Hmm, powiedzmy tym. To jest dosyć cichutkie. On tam stoi. Teraz mogę albo iść za nim w taki oto sposób, albo mogę tu przeczekać, aż on pójdzie. Bo on tam dosyć krótko chyba łazi. Powinien się wrócić. Aha. I teraz wrócił do drzwi. Widzicie, przeszłam obok niego. Mam nadzieję, że to wypali, tak? Mm, otworzę może tym, bo to podobno nie wychwytuje. I jak już otworzyłam, to popatrzcie, od razu idę i od razu sobie tą laseczką tak samo już idę. Mogę nią sterować normalnie? Tak. Wracamy do mata. Na tym kierujemy się tak samo jak przedtem. Jak... O, trochę zawaliłam. Myślałam, że zdążę. Może matem zaczekam tutaj. Tą laseczką też sobie zaraz oczywiście to zrobię. Przecież nie może tam stać. <laughs> Wcale by się strażnik nie skapnął. I nim schodzę. I tak samo schodzę nim do tych drzwi. Bo znowu nie mogę wyjść, dopóki nie usuniemy tego alarmu, tak? Mogę sobie kliknąć tu na dół i on sam zejdzie. Ale teraz, proszę Państwa, musimy zająć się tą laseczką. Aż wyjdzie. Ona jest szybsza od Mata. Chociaż powiem Wam, że Mat to jest jedna z wolniejszych postaci, ale nadrabia tym, że e, dobrze, powiedzmy, włamuje się, tak? Czyli może być wolny, ale za to jest dobry w zamkach. I tak samo nią schodzimy na dół.
Tutaj. I teraz czekamy. Uuu, ale kurda faza. Idziemy nią pod same drzwi. Jak widzicie, Matt dopiero dochodzi. Mattem też idziemy pod same drzwi i czekamy. Oni są już pod drzwiami i robimy to samo, co przedtem. On jest na górze, to bardzo dobrze się dla nas składa, tak? Bo nie musimy długo czekać. Jest, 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 jest. I klaunem bingo. Możemy już, już praktycznie wchodzić. I znowu będziemy ustalać tak, aby dopasować Elwirę do poczynań yy, klauna. Dobra, nie, to, to było złe. Za dużo razy źle mi się klikało. Tu teraz też za dużo razy. Matko gro, ogarnij się. Albo Moniu, ogarnij się. On to naciska i wraca. I to już jest cała robota klauna. On już tam nie jest do niczego potrzebny, więc może skierować się do naszej ciężarówki. Elwirka. Teraz musimy, tak jak przedtem, synchronizować yy, z zachowaniem klauna. trzy pięćdziesiąt siedem jest włączone, tak? Czyli włączył w tym momencie trzy pięćdziesiąt siedem i dwa. Ale ponieważ to jest ten moment, to od razu... Ile to trwa? E, sporo, sporo. Teraz dopiero cztery i sześć. cztery i sześć się wyłącza. E, nie, powiedzmy, nie zapeszając. W tą stronę to robię. Nie zapeszając, ta runda wydaje się bardzo prosta. O ile oczywiście czegoś nie dorąbię i... Stop, więc tak, trzy pięćdziesiąt siedem. Teraz nią musimy wrócić. Spróbuję zrobić tak, żeby w tym samym czasie wyszli. Może się uda. I wracamy już nimi do auta. Tu nie muszę nic kraść. Naszym głównym celem jest odratowanie tej naszej babeczki. Wiadomo, jest tu dużo pomieszczeń, ale nie wiem, czy zauważyliście już, że w sumie im więcej pomieszczeń, tym dla nas większy problem, bo w większości nich i w większości i w większości w nich nic nie ma. Są tylko takim zapcha- taką zapchaj dziurą, tak?
Tu też wracamy. Chcemy to robić jak? Żeby jak najwięcej e, rzeczy zmieścić w jednym, w jednym czasie, tak? Żeby ten napad był jak najkrótszy. Ale z tym, z tym mm, matem, kojarzycie Magu, to się zdziwiłam. Czyżby kartotekę miał tak wysoką, że go zamknęli? Chwila. Wybaczcie, to była krótka przerwa. Więc nim już idę, ale zapomniałam o, o Elwirce. Zapomniałam o Elwirce. Elwirką też już wychodzimy i wszyscy spotkamy się w aucie. W ogóle sprzedałam Elwira, no. Sprzedałam te rzeczy, które nam zalegały. Tam mamy już dosyć sporo. To jest koszary. Tam mamy już dosyć sporo ich. O, i, i teraz dopiero mi się włącza muzyka, to jest strasznie wkurzające. A my wykonujemy plan i trzymamy kciuki. Teraz nie mam w ogóle dźwięku. O, teraz się coś pieprzy. Jeee! Ale ma dużą kartotekę. siedemdziesiąt procent. Przydałoby się znowu iść do tego gościa. Nie wiem, czy mogę jeszcze raz, tak? Czyżby cutscenka? Tak. Wyjście z mroku.
Jak ja się panu odwdzięczę?
Może powiesz mi wreszcie prawdę.
Chodź ze mną na przystań. Tam znajdziesz wszystkie odpowiedzi.
Nie musiała mnie długo przekonywać. To musiało być coś wielkiego. Tylko co chciała mi pokazać? Wypłynęliśmy na pełne morze.
Uwierz mi, jakiś czas temu brałam udział w tajnym przedsięwzięciu. Naszym zadaniem było ocalenie świata przed pewnymi niebezpiecznymi anomaliami klimatycznymi. W tym celu zbudowaliśmy nad miastem kopułę ochronną.
Wtedy opowiedziała mi o organizacji zwanej Mistrzami Światła, która przejęła kontrolę nad urządzeniem ochronnym i użyła go, by pogrążyć miasto w wiecznym mroku.
Pewnego dnia doktor Jones, szef zespołu naukowców, odmówił posłuszeństwa. Wkrótce przepadł jak kamień w wodę. Mnie udało się zbiec i ukryć. Do czasu. Ale nie zamierzam się poddawać. Muszę znaleźć doktora Jonesa i zniszczyć tę przeklętą maszynę. Choćbym miała to zrobić sama. Ludzie na ulicy mówią o tym i o owym. Tak usłyszałam o tobie i dowiedziałam się, gdzie mieszkasz. Karta, którą ukradłeś, to nasza jedyna szansa, by dostać się do Cytadeli Światła i znaleźć urządzenie zaciemniające. Niestety mistrzowie złapali mnie, zanim zdążyłeś mi ją przekazać. Ale nie zamierzam się poddać. Chcesz dowodu, Matt? Patrz.
Musiałem śnić. Widziałem jak na dłoń granicę pomiędzy dniem a nocą.
O!
A więc Daisy mówiła prawdę.
Matt, musimy coś zrobić.
Niby co?
Musimy zniszczyć to urządzenie. Masz jeszcze tę kartę, prawda?
Tak, ale nawet karta wejściowa nie gwarantowała bezpieczeństwa w pilnie strzeżonej cytadeli. Gdybyśmy tylko mogli wyłączyć jednocześnie wszystkie systemy alarmowe. A jedynym sposobem, żeby to osiągnąć, jest wizyta w elektrowni. Może uda mi się odciąć zasilanie od cytadeli chociaż na kilka minut. Miałbym wtedy trochę czasu, żeby dostać się do cytadeli, zanim wznowią dostawy prądu. Był jednak mały problem. Do zabawy w wyłączenie prądu potrzebowaliśmy specjalnych pryzmatów, a te były dobrze strzeżone. Dobranie się do nich przekraczało nawet moje możliwości.
Wiecie, co jest fajne? Znowu mi się muzyka pieprzy, o masakra. Muszę, te, muszę, może tak będę, bo już nieważne, jakie dźwięki są w grze. Wiecie, co jest fajne? Że na początku była to gra czysto może bezfabułowa albo z taką byle czym i po prostu chodziliśmy i kradliśmy, a teraz nasze napady mają cel bardziej właśnie związany z fabułą, że to ma jakieś wyższe, powiedzmy, cele, a nie tylko ukradnij dla pieniędzy i to jest, to jest bardzo fajne. No, a nam poszło dzisiaj bardzo sprawnie i, i następny cel możemy przeczytać. Jeszcze możemy to zrobić. Następny cel, e, przystań, a potem już elektrownia. To chyba jakieś trzy jeszcze rundy. Następny cel będzie przystań. I to jest tak, przystań zapewnia miastu łączność ze światem zewnętrznym. W pobliskich barach można spotkać żeglarzy i, różny, i z różnych zakątków globu. Daisy twierdzi, że gdzieś tu znajdziemy pryzmaty. I będziemy zbierać sobie pryzmaty. A ja Wam dziękuję za dzisiejszy odcinek. Trzymajcie się, buziaki, pa!